Ok, kochani, mamy to. Pasta wygląda w ten sposób. Nie jest mega gładka, ale myślę, że to chodzi o to, że im dłużej będziecie sobie to blendować, ona będzie coraz gładsza. Mi tam nie zależy na gładkości. Taka pasta na kanapkę. Na bułeczkę. Robiłam pierwszy raz. Jest bardzo dobre. Przede wszystkim zdrowe. Na orzechu włoskim. Orzechy włoskie, najzdrowsze orzechy na świecie. To już jest zbadane naukowo. Więc nie ta Nutella kupowana w sklepie dla waszych maluchów. Tylko zróbcie swoją nutelkę, czy tam pastę orzechową, żeby nie podrabiać nazwy. I na naleśnika, na bułeczkę, na ciasteczko. Taka pasta orzechowa. Wyszło tego sporo, bo w pojemniku wyszło 800 ml, więc za słoik 800 Nutelli myślę, że trzeba zapłacić z 5 dyszek już teraz, a chociaż nie wiem, bo nie kupuję tego, to nie chcę kłamać, ile to kosztuje. Ale wiecie, co tam jest. A raczej nie wiecie, co tam jest. <laughs> Może zawierać to i to. A jak może zawierać, to pewnie zawiera. A tutaj sami wiecie, co żeście dodali do takiej pasty i bez wyrzutów sumienia możecie pajdę posmarować maluchowi, a zresztą sami też jedzcie, bo to bardzo zdrowe tłuszcze są, bardzo zdrowe. Proszę, dwa takie słoje do lodówki i jak sięga ochota na jakieś słodkości. Aha, jeszcze zapomniałam powiedzieć. Kawa robi robotę, więc ta kawa, tam była kawa w przepisie oryginalnym, kawa rozpuszczalna. No ale ja nie używam kawy rozpuszczalnej, więc nie miałam w domu nawet takiej. Ale dałam tą kawę z konopi, tak jak żeście widzieli. I to jest dobry pomysł, żeby jednak ta kawa była, bo ona tutaj robotę robi. Smacznego.